Wreszcie zebrałam się na odwagę, żeby powiedzieć coś o duchowości małżeńskiej, to co planuję od dawna. I akurat jestem w biegu trochę, bo wybieram się dzisiaj do pracy, ubrałam się do pracy na dość ważną konferencję, ale postanowiłam, że czasami w takim trochę nacisku, kiedy mam tylko trzydzieści minut, żeby przed wyjściem, żeby zrobić na szybko ten film i w jak najprostszy sposób, w jaki potrafię. Przecież mogę do tego tematu wrócić później, bo można napisać o tym do, dość długi tekst, więc na, w skrócie, o co mi chodzi, co chcę przekazać, co uważam, że jest ważne. Zacznę od fragmentu Ewangelii Mateusza, rozdział dziewiętnasty, gdzie jest powiedziane o duchowości małżeńskiej. Jest to ta tajemnica, którą próbuję rozwiązać. Cytuję z Biblii Mateusz dziewiętnaście. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. Co to znaczy, że będą jednym ciałem? Przecież jesteśmy niezależnymi osobami, niezależnymi osobowościami. Mamy prawo do tego, żeby być sobą i być oddzielną osobą. Cóż to znaczy, że będą obydwoje jednym ciałem? To, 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 co tłumaczy ten fragment, jest tak naprawdę tajemnica Trójcy Świętej. Ja od dzieciństwa, muszę powiedzieć, fascynowała mnie tajemnica w Trójcy Świętej, teologia, szczególnie tajemnica Trójcy Świętej, bo inne tajemnice nie były aż tak tajemnicze, jak, bo jak mogę rozumieć, że są trzy osoby boskie, ale tak naprawdę jest jeden Bóg? Że trzy równa się jeden albo jeden równa się trzy. To jest kompletnie nielogiczne. I pamiętam, kiedy miałam dziesięć lat, postanowiłam założyć mój pierwszy taki pamiętnik, można powiedzieć, coś, pamiętnik myśli, który wciąż, wciąż prowadzę, taki zeszyt, już kolejny, wtedy, jak miałam dziesięć lat i wtedy to, co zaczęłam robić w tym zeszycie na początku, to próbowałam wyjaśnić Za pomocą myślenia abstrakcyjnego, które wtedy zaczęło się rozwijać gdzieś w, w okolicach dziesięciu lat i wydawało mi się, że może potrafię już coś wymyśleć. I napisałam taką, ta, taki, jak taką krótką rozprawę teologiczną <laughs> na temat Trójcy Świętej z punktu widzenia myślenia abstrakcyjnego. Oczywiście to było bardzo dziecinne jeszcze, ale nadal nie czułam też, że to jeszcze rozwiązuje wszystkie problemy i odpowiada na wszystkie pytania, które, które widzę, a jednocześnie czułam się strasznie zbuntowana. Powiedziałam, jak słyszałam na religii, że to jest tajemnica i my tego nie rozumiemy, jak to? Jak to? Ja tak nie mogę, ja muszę zrozumieć. Ja chcę to wiedzieć, co to jest, Panie Boże, dlaczego mi nie dasz zrozumieć? No i Bóg dał mi tą łaskę i ja czuję, że to rozumiem, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to jest bardzo trudne do przekazania, no bo są to tajemnice mistyczne, które rozumie się dopiero na poziomie doświadczeń mistycznych i rozumienia mistycznego i nie można tego zrozumieć rzeczywiście, jak większość mistycznych tajemnic we wszystkich religiach, w buddyzmie, w, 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 w hinduizmie i w chrześcijaństwie i we wszystkich innych możliwych religiach bez własnego doświadczenia, ale bo przecież jeden nie równa się trzy i trzy nie równa się jeden. <laughs> Ale jest fragment, który to nieco wyjaśnia. Jest inny fragment Biblii, który chcę przytoczyć i to jest już w Księdze Rodzaju, który jest pierwszym krokiem, który na to naprowadza. I dlaczego jest to związane z małżeństwem? Jest to Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty siódmy i następny, rozdział pierwszy, werset dwudziesty siódmy i następne. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Tak, na obraz Boży go stworzył. Czyli my również, czy można tą jedność małżeńską porównać trochę do jedności Trójcy Świętej, kiedy Skoro jesteśmy, skoro jesteśmy na obraz Boga. Czy w małżeństwie, naszą jedność w małżeństwie, taką duchową, mistyczną, nie dosłowną, fizyczną, możemy porównywać do Trójcy Świętej i możemy czerpać inspirację z tego, kim jest Trójca Święta. I a przecież jak, jak to jest w świecie fizycznym? Można powiedzieć, że paradoksalnie ja jako naukowiec i, i ciągle, bo to jest cecha naukowca, ja chcę wszystko wiedzieć, rozumieć, dlatego zostałam naukowcem, nie tylko teologiem. I jest również, ale jest również w nauce trochę wprowadzenia w tym kierunku i jest to w fizyce kwantowej, proszę szanownego Państwa. Czy ja to znajdę w moich pomieszanych notatkach, które teraz na szybko łapię na pełno kartek. Mam za małe biurko. Moje biurko to w ogóle cały pokój powinno zajmować, często rozkładam na dywanie moje notatki. Jest, co powiedział Max Planck, który był jednym z twórców fizyki kwantowej. On powiedział już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym. On stwierdził bardzo wyraźnie, że świat jest świat jest stworzony przez nasz, nasz umysł. To umysł tworzy materię. Ja wiem, ja wiem, to są rzeczy, które przewracają do góry no, nogami starą fizykę newtonowską i dużo sami fizycy kwantowi jeszcze tego do końca nie rozumieją, ale to, co ludzie widzą. Skoro świat tworzy materię, skoro nasze myśli tworzą materię, to może powinniśmy nieco inaczej spojrzeć również na stronę duchową. A inny, bardziej współczesny fizyk, Richard Conn Henry, który jest profesorem fizyki i astronomii w Johns Hopkins University w Stanach Zjednoczonych, napisał, znaczy powiedział tak, napisał to również w swoim artykule. Artykuł ja nie, nie zanotowałam, ale artykuł właśnie dotyczył tego tematu, nie zanotowałam tytułu.
Może nawet podam link, jak, jak go znajdę, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Napisał tak. Wszechświat jest niematerialny, jest mentalny i duchowy. Żyj i ciesz się nim. Tak. To jest piękny, piękny temat. Czy, a wracając właśnie, bo my myślimy o nas, że my jesteśmy oddzieleni od siebie, no bo przecież każdy ma oddzielne ciało, każdy ma z nas jest, ja tu jestem sobie, mogę sobie gdzieś pójść, a mój mąż jest gdzie indziej i też może sobie gdzieś pójść. Dlaczego jesteśmy, jak, w jaki sposób jesteśmy jednością? Ale kiedy przypomnimy sobie, że nasze ciało jest, są zbudowane z atomów i to już dawno, dawno temu w Indiach tak naprawdę stworzono teorię atomów, chociaż nie po, do, dopiero w dwudziestym wieku byliśmy w stanie to udowodnić w nauce i pokazać, na czym polega. Nawet okazało się, że atom jest, nawet atom nie jest najmniejszą cząstką, jak uważali starożytni, tylko jeszcze jest złożony z innych elementów, ale pierwsi in, w Indiach najpierw powstała teoria atomów, a później w Grecji. Trudno powiedzieć, czy Grecy wzięli od Hindusów, być może tak, czy równolegle w filozofii greckiej to powstało. Także jest to już stara teoria i ona jest też, na niej też różne filozofie i indyjskie, i starożytne częściowo się opierały, także to tutaj nie chcę znowu, znowu za, szyb, za, za dużo powiedzieć, bo mam mało czasu, ale tak jakby powiedzmy daje takie, takie nasiono do pomyślenia. Więc skoro wszyscy, ale wszyscy składamy się z tych samych atomów, które są po prostu w różny sposób uporządkowane. Także tak naprawdę gdzieś cały świat jest tym samym, jest jednością, jest uporządkowaniem. Świat, materia jest ułudą. Wszyscy składamy się z atomów, a i układamy się w piękne fraktale. Także jesteśmy tak naprawdę bardziej jednością, fizycznie nawet od strony naukowej, niż nam się to wydaje. Jest jeszcze jeden fajny tutaj cytat z Biblii, który chcę zacytować. To jest z listu do Galatów, rozdział trzeci i wers dwudziesty ósmy.
Nie ma już mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie. I tak naprawdę gdzieś, gdybyśmy wszyscy wiedzieli, zdawali sobie sprawę z tego, jak bardzo jesteśmy jednym, jak bardzo jesteśmy powiązani, to może ten świat byłby inny. I jak bardzo jesteśmy wszyscy na tej planecie zależni od siebie. I gdzieś podobnie, właściwie ten fragment to mi brzmi trochę buddyjsko, już nie ma już mężczyzny ani kobiety, wszyscy bowiem jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie. I przypomina mi trochę buddyjską sutrę serca, która mówi w którymś momencie, to jest to, co ludzie widzą w momencie oświecenia. Nie ma oczu, uszu, języka, ciała ani umysłu. Nie ma barw, dźwięków, zapa- zapachów, smaku, dotyku, ani przedmiot, przed, przedmiotów umysłu. Nie ma sfery wzroku i dalej aż do sfery świadomości. Nie ma wiedzy ani kresu wiedzy. I dalej, aż do starości i śmierci. Nie ma kresu starości i śmierci. Tak, jeśli sobie dostrzeżemy tą jedność, że wszyscy po prostu z... następują ciągłe przemiany w tym świecie, ale tak naprawdę jesteśmy jednością, znika strach przed śmiercią, bo już jesteśmy zjednoczeni z tym światem duchowym, kiedy sobie to uświadomimy, co doświadczy, czego doświadczymy ponownie w momencie śmierci, jeśli przeżyjemy ją świadomie, co jest, będzie następnym, kolejnym doświadczeniem w naszym życiu. Także tyle, tyle w skrócie. Jaki z tego wniosek? Pamiętając o tym, tak, że jedność małżeńska, małżeństwo, rodzina jest taką szkołą, która nas prowadzi do tego rozumienia duchowej jedności ze wszystkimi ludźmi i z Bogiem.
I tej mistycznej jedności. I następną, następnym elementem w naszym życiu duchowym, która przypomina nam o tym, że jesteśmy jednością, jest Eucharystia, kiedy idziemy wszyscy do komunii i łączymy się w ten sposób fizycznie, biorąc komunię z ciałem Chrystusa, którym jesteśmy, z którym jesteśmy jednością duchową. Dzięki za wysłuchanie. Szczęść Boże. Pa.